Siema, witam was bardzo serdecznie w kolejnym openingu na kanale MacTom C S. Codziennie szósta trzydzieści. Pamiętajcie, subik z dzwoneczkiem, e, no i łapeczka w górze za wydawaną kaskę. Dzisiaj, dzisiaj pomysł widza, który przeoczyłem w sumie chyba, to jest pomysł na otworzenie pojemnika z naklejką społeczności jeden. Podobno tam jest naklejeczka, co trzy stówki kosztuje. Już sprawdzamy. Lecimy do sklepu e, i sprawdzimy to, sprawdzimy. To jest pojemnik społeczności jeden. Czyli to będzie taka kapsułka, ale wydaje mi się, że do nich to był klucz potrzebny do tych starych kapsułek. Zaraz to obczaimy. Tylko kurde, nie wiem, czy to w ogóle tutaj jest na sklepie dostępne. To m- może być kurde jakaś już fest droga kapsułka. I właśnie teraz spakowałem w duże koszta. To jest naklejką C S G O. Ale to nie jest to chyba. To nie jest to społeczności. Mm, no nie ma tu tego. Dobra. Czyli wchodzimy sobie na rynek. Niech będzie nawet przez skrzynkę kilowat. I już to obczajamy. Yy, spo... Pisze się to? Czy się to nie pisze? Społeczności jeden. I jest. Skrzynia grafit. Nie, to jest to. Dobra, i klucz też będzie potrzebny. No dobra, bierzemy to, bierzemy to. Ale musicie lajka zostawić. E, dobra, i sprawdźcie sobie poprzednie filmy. Tam też macie poradnik do e, lepszych kolorów w C S ie, jak mieć takie kolory lepsze jak ja. Także obczajcie sobie. E, a ja już przechodzę do otwierania. Jeszcze taka mała chwilowa autopromocja, ale giga rozpikselowane to jest. Aha, zbugowało mi się to. E, autopromocja, skupuję skiny, także w sumie jak widzicie na potęgę. Ostatnio też nawet będąc na wakacjach wleciało o te rękawicuszki, taka koska, ten flipek i kilka innych skinków, także piszcie do mnie na Discordzie MacTom bądź na Instagramie MacTom Cantor. Info też macie w opisie, w sumie prawie, że na samej górze, e, więc no podbijajcie. Ewentualnie jak wy nie macie skinów, a wasi znajomi, to możecie mnie polecić. Płacę dwa procent za polecenie. dwa procent wartości skinów, które uda mi się kupić z waszego polecenia. Aha, dobra. Ej, kojarzę, ja chyba kiedyś, kiedyś już otwierałem tą kapsułkę w ogóle. No, to ogólnie jest ładne. Nie wiem, czy to jest najdroższe, pewnie nie. Chociaż może być. A pięćset... Co kurnia? Jak? Każda różowa tyle kosztuje? No bo ja wydałem dwadzieścia pięć złotych, przypuśćmy, tak? Czyli to już mi zwraca raz dwa ten nowy szeryf. To sto sześćdziesiąt siedem i słog kosztuje dwieście sześćdziesiąt trzy. Fioletowy... Ej, Rex Holo też pewnie z siedem dych kosztuje. Nie, cztery siedemdziesiąt. Okej, dobra. To, to, to nieważne. Rekt musiał być chyba dostępny jako do kupienia w menu. No dobra, ale każda różowa daje mi chociaż tutaj dubla, a pozostałe giga profit. To też jest w sumie ciekawe.
O kurde. Jak na takie stare naklejki one musiały być chyba trochę graficznie odświeżone, bo wątpię, żeby to tak się ee, w rozdzielczości aż tak prezentowało, no bo ja gram na dwa K rozdzielczości ogólnie w C S ie.
Do ciebie. Przepraszam.
Dobra, yy, no lecimy, lecimy z tym koksem.
A ty?
Yy, Zostawcie łapeczkę w górze, jeśli chcecie więcej openingów. Przeleciała nam już jedna różowa i leci nam... Okej, leci nam bombowy pieseł. A ile to kosztuje? Już sprawdzimy. No szkoda, szkoda, ale kurde, było warto, wydaje mi się, podjąć się tej kapsułki. No bo spory profit. Kosztuje to pięć złotych, czyli jestem tam około dwadzieścia złotych w plecy. Możecie dawać w komentarzu znać oczywiście pod komen-, pod komendą, po komendzie hashtag otwórz, jaką następną kapsułeczkę bądź skrzyneczkę chcielibyście, żebym otworzył. Jak najbardziej będę tutaj po kolei sobie leciał z tym, chociaż mam w planach, y, troszeczkę zmianę kontentu, żeby było we wtorek i w sobotę właśnie automaty, czyli skrzyneczki, openingi i tak dalej. I może wtedy by były grubsze te openingi, jakby było rzadziej. A w pozostałe dni lecieć tutaj z jakimś innym contentem, chociaż wydaje mi się, że to jest ciężkie, no bo jednak do openingu to wystarczy przysiąść, otworzyć sobie kapsułeczkę, bądź skrzyneczkę jedną, bądź kilkadziesiąt, wydać pieniądze po prostu i mieć to nagrane, a nad czymś innym no jednak trochę trzeba sobie poplanować, pomyśleć, bądź pomontować nawet. No i co, to było na tyle. Dzięki za oglądanie, siemano.